Cześć małolaty!
Jesteście zdrowi?
Za chwilę zaczynamy!
Czy wszyscy gotowi?
Do wspólnej
zabawy zaproście rodziców!
Chcemy mieć w pobliżu
mnóstwo kibiców!
Żeby nasz początek
nie był za długi, podaję instrukcję obsługi.
pospiesznie
Ciało powinno być odprężone, nogi ugięte, lekko rozstawione. Ręce unosimy wysoko do góry. Będziemy skakać jak kangury.
Skoro już wszyscy
są przygotowani, liczymy do 4 i odpalamy. Raz, dwa, trzy,
4. Hej dzieciaki,
hej dzieciaki, duże i małe, Dziś będziemy bawić się wspaniale, bawić się wspaniale.
duże i małe.
Już orkiestra nam do tańca gra. A ty mały, a ty mały, nie stój w tyle, nie stój w tyle. Podaj rękę, podaj rękę, już za chwilę, już za chwilę nasz korowód ruszy ostro w dan. I podskakujemy. Tańcz, tańcz, śpiewaj razem z nami, bo dziś, dziś, dziś dla ciebie gramy na raz i dwa. I więc tańcz, tańcz, śpiewaj razem z nami, bo dziś, dziś, dziś dla ciebie gramy na raz i dwa.
Razem z nami
baw się, baw. I pij, pij, mleko owocowe, żuj, żuj, gumy balonowe i ucz się, ucz.
Nauka to potęgi.
Dzisiaj bardzo wiele prezentów, jedziemy. Ja mam usta różowe, ty masz usta czerwone. Ja mam oczy niebieskie, ty masz oczy zielone. A ja mam okulary, a ja krzywe nogi mam. Ania nie ma zębów dwóch, czegoś coś brakuje. Ale wszyscy tańczą. Hej, hej, tralala, kolorowa.
Chodź do mnie, rączkę mi, prawo mi daj, lewo mi daj i już się na mnie nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać.
Ładnie tanecznym krokiem.
Rączkę mi daj, prawo mi daj, lewo mi daj
i już się na mnie nie gniewaj.
Prawo mi daj,
lewo mi daj i już się na mnie nie
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją. Ale wszyscy jeszcze mocniej! Ale wszyscy szaleją! Ho, ho. Jeszcze mocniej! I jedziemy! Ho, ho.
I stop.
O!
Pani w czarnych włosach. Tak. W szale radości pani zakręci torebką nad głową.
No to w trakcie pani to zrobi.
Uwaga, dzieciaki. Chcecie dostać prezenty? Nie słyszę. No to uwaga, na sygnał mojego magicznego gwizdka każdy z was, kto może, tutaj w to miejsce przyprowadza jedną osobę dorosłą. Mamę, tatę, mamę. Przytulamy się do siebie. Dzieci szczypią dorosłych w pupy, a dorośli obiecują po 300 do końca wakacji w tym czasie. Dobra, po 350. No i uwaga, jeżeli teraz pięknie zatańczycie, dobrze to wie, że porwę ją, ale wszyscy jeszcze mocniej.
O, teraz pani.
I ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją, ale wszyscy szaleją. I jedziemy. Yo, yo, yo. Jeszcze mocniej. Ho, ho, ho. Jeszcze mocniej dajcie czadu. I ho, ho, ho. Ale wszyscy jeszcze mocniej. I ho, ho. Uwaga, kto tańczy dzisiaj dostaje wiele prezentów. I ho. I podskakujemy, klaszczemy w rączki.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam,
Oczy me. I sprawia to przyjemność, ale wszyscy jeszcze mocniej.
jak ją kocham, tylko moje serce wie.
I kto za tej śpiewa?
Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno.
Jedno, ale wszyscy jeszcze mocniej.
Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość i każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło.
Tak smakuje miłość. I ale wszyscy jeszcze mocniej. I wow, ja pragnę jej. I uwaga, wszyscy śpiewamy.
Bo pragnę jej,
3, 2, 1. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie.